Cześć, witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo serdecznie, ja jestem Zet i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj jesteśmy z moim specjalnym gościem, dzięki wielkie, że przyjąłeś zaproszenie i jestem dzisiaj Heroosek, czyli witam cię serdecznie.
Siema, no.
Dobra, i moi drodzy, dzisiaj oczywiście będziemy kręcili kołem. Pierwsza postać będzie dla naszego gościa, tak więc uwaga, już kręcimy dla ciebie, a ty możesz widzom powiedzieć, jakiej postaci nie masz, bo to jest dosyć, dosyć istotne.
Jakich postaci nie mam? No to brakuje mi tylko Spike'a i Crowa, no i od dość dłuższego czasu, bo od pół roku nie dropi mi żaden z takich legendarnych brawlerów, no i tak trochę lipa właśnie z tym wygląda.
Mhm, ale nie musisz się tym przejmować, bo dostałeś bula, <laughs> tak więc <laughs> zagrasz sobie bulem.
Ale myślę, że... O nie.
I teraz jeszcze postać dla mnie. A w ogóle swoją drogą ja też w ogóle mi nic nie dropi żadnych legendarnych brawler. Aha, ja mam Spike'a, czyli muszę losować jeszcze raz, o ile się nie mylę. Czy mam Tik? Mam Tika, dobra. Tik i Bull, moi drodzy, tak więc widzimy się <laughs> już za chwilę. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już na pierwszej tutaj rundce, tak więc powiedz nam, jaką mamy taktykę? Czy w ogóle mamy taktykę?
Jaką mamy taktykę? No to tak, ty supportujesz, ja zbijam skrzyneczki i staramy się nie paść i nie przewalić.
No, ale ogólnie powiem ci, że Tik to, no nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł na tym trybie.
Dobra, jest soczek, jest soczek, easy. Dobra, biorę ich.
O, nice.
Lecę, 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 lecę.
Dobra, idę ci pomóc, ja mam
Ten Daryl będzie spierniczał, no.
Daryl?
Tak. Musisz go zabić.
Dobra, może... O nie, on gdzie on pobiegł?
Z dwóch stron, z dwóch stron. Ty z jednej, ja z drugiej. Dobra, dawaj.
Dobra, mamy go za... Chyba... Uważaj, tam masz te bomby. Ojejku. Ajajaj.
Kurde, dobra, podjechał mnie, podjechał mnie.
Dobra, to ja w takim razie uciekam.
Lipa jest, lipa.
<laughs> No trochę nie najlepiej, ale...
No tym tikiem to ich nie porobisz, no piątki to już wiesz.
Dobra, no Tik to raczej słaby, nie? Na ten tryb, tak mi się wydaje.
Ale teoretycznie jak jeszcze będzie soczek i z tym bólem naprawdę można coś spróbować jeszcze porobić.
O, mam bombę.
Dobra. No spokojnie, no spokojnie, to trzeba taktycznie podejść.
Dobra.
Chociaż jak będzie show, o! Dobra, stop.
O, jest sok. Możesz brać.
Ale nie, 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 nie bierzmy teraz, trzeba poczekać, aż będzie mniejsza strefa. Wtedy ludzie nie będą tak uciekali. Ty chyba już padłeś? Nie, dobra, Piperka jest low.
Co? <laughs> Wiesz, ile mi zadała? Ona by ciebie zabiła na jednego hita. <laughs>
Dobra, patrz, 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 patrz.
A bejtujesz, dobra, dawaj.
To jest IQ, to jest IQ 600 normalnie.
O kurde, ale ograłeś to. Dawaj, zaraz się respię. Jestem. Dobra, Tik wychodzi.
Dobra, nice. Daryl ma soczka. Ja teraz wychodzę, żeby mnie nie widział.
O ja. Dawaj. Ale to...
Dobra.
<laughs> Co tu się dzieje?
Dobra, maloła, maloła.
O nie, bo...
Ajajaj, karamba, ale to jest trudna gra. To jest trudna gra bardzo. Ale wygramy, na spokojnie, na spokojnie.
Dobra.
Tylko trzeba soczka.
O nie!
Ja ultem ich porobię.
O nie, zbiła mi ten. Dobra. A, bo to jest Darryl z tą Piper, okej, oni są...
Dobra, lecimy, lecimy!
O kurde, co ty zrobiłeś?
Lecimy, lecimy, nie śpimy!
<laughs> Top 1, moi drodzy, top 1! Dobra, moi drodzy, kolejna rundka. Pierwszą nam się udało wygrać, bo mieliśmy niezłą dyspozycję naszego gościa, który naprawdę to ładnie ograł, tak więc gratuluję ci, bo <laughs> wykierowałeś nas, trzeba ci to przyznać.
O.
A teraz będziesz grał... Nie chciałeś grać nikim na dystans, prawda?
Tak, tak, tak.
No to będziesz grał Pam. <laughs>
O, dobra, Pam jeszcze okej, jeszcze można podjeżdżać.
Dobra, teraz losujemy dla mnie. Uwaga, uwaga, kto to będzie. I to będzie... No nie... A, nie mam tej postaci chyba. No nie będę miał tej... A nie, jednak mam, dobra, ja mam Tarę. Więc mamy połączenie takie trochę dziwne. Tak więc, moi drodzy, nie ma co przedłużać, widzimy się już w samej grze. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już w kolejnej arence. Miejmy nadzieję, że Heroosek nas w tej również wykeruje, bo pierwszą pokazał, co potrafi, prawda?
Na pewno.
<laughs> Dobra, to ja zbiorę tę skrzynkę.
Ale tutaj spam, nie wiem, czy jakoś wyjdzie, no ale postaram się w każdym razie. Jak możesz, to przyjść tutaj bardziej do mnie.
O, patrz, patrz, patrz.
Dobra. Ja tutaj heal pointa już dałem. Dobra, zabiłem, bo mam już 6.
Dobra, pięknie. Zabiłem tutaj Bo, też Bo. <laughs> Już mi się skończył niestety ta potka.
Nie, na spokojnie, na spokojnie. Mając 8 nie musimy się o nic bać. Jeszcze wbiję sobie ulta, damy tego leczenie.
O, Mortis.
Mortisa na spokojnie, tylko że może uciec. No, o to właśnie się obawiałem. Dobra, pogonię Mortisa, pogonię Mortisa.
O kurde.
Tutaj jest ta, Nita.
Dobra, idę ci pomóc już.
Okej, ja dam heala, dam heala.
Szkoda, że jeszcze ulta nie mam.
Jak będziemy mieć takie troszkę bardziej lowy.
Okej. Okay. Stawię działko.
Kurde, dobra. Ale dajesz, robisz to, robisz to. Nie dawaj ulta, nie dawaj ulta.
Wiem, bo ona wyskoczy, wiem.
Poczekaj na mnie najlepiej.
Mhm, czekam. Jeszcze 4 sekundy.
Bo się teraz zrespi Nita, podjedzie ciebie na imunce. Dobra, czyli niech mnie podjeżdża. No, wiedziałem, wiedziałem.
Nice.
Dobra. To tak, plan jest taki, że nie ma planu, nie ma planu w każdym razie.
Udało się zabić. Tam. Nie ma planu, właśnie, nie ma planu. Plan jest taki, że nie ma planu, bo tutaj trzeba podjechać po prostu mocno i tyle.
Poczekaj, poczekaj, ja mam tego, ja mam heala. To tak, jest tam tylko Bo, który ma 5.
O, kurde! Ajajaj.
Dobra. Mam pomysł, mam pomysł, dobra, ale to będzie głupie, to będzie naprawdę głupie.
Uważaj, uważaj!
Dobra, wiem, to było głupie. Teraz ty musisz wykrować. Nie, no masz 21. Na 100% to zrobisz, na 100% to zrobisz.
O nie, ile to zadaje? Nie, nie jest to dobrze.
Musisz po prostu wyczekać to, bo on cię na blisko nie podjedzie, bo ty masz za duży dips na tej tarze.
No, ja wiem, właśnie to... Dobra, ty się jeszcze respisz, tylko teraz uważaj. <laughs> Tutaj Crow zaraz jeszcze wpadnie.
Crow, crow, crow. Dobra, ja potankuję troszkę. Nie, bo oni cały czas mają te soczki.
No, dobra.
Dobra, dawaj. Lecisz. Easy, easy, easy.
Dobra, idę po soczek. I cyk! <laughs> Haha, ale to pięknie ograliśmy.
Ha!
Dobra, moi drodzy, to widzimy się w kolejnej rundce. Dobra, moi drodzy, kolejne losowanko, tak więc lecimy. I powiedz mi w ogóle, Heroosek, co byś chciał teraz dostać? Bo tak nam dobrze idzie, że...
Kogo bym chciał dostać?
Tak.
No to czekaj, zobaczę sobie brawlerów na tą mapę. To jest taka dość specyficzna mapa, dlatego myślę, że Tara albo Frank. Tara albo Frank.
O nie, wiesz kogo dostałeś?
Spoko.
Pam znowu, ale czy chcesz ją wymienić, bo dostałeś powtórkę.
Ta, wymień, wymień lepiej.
Dobra, no to wymienimy sobie tą Pam, zobaczymy, co tym razem uda ci się wylosować, no bo tak znowu Pam, żebyś grał, to trochę nudno, nie?
A, trochę da.
I będziesz grał... O, chyba będziesz grał tym, czym w sumie chcesz. Chociaż nie. Mortisem grasz niestety.
Dobra, Mortisem i tak wykieruję, umiem grać nim bardzo dobrze.
Dobra, to masz Mortisa, a ja mam... Było już blisko Rosy, więc myślałem, że już zostanie Rosę i będzie spoko. A ja będę miał... Czyżbym miał Bo czy Karla? No nie gadaj, że będę miał Karla. Ja cię kręcę, ja tak nienawidzę Karla, nie potrafię nim totalnie grać. Dobra, moi drodzy, kolejna rundka. Ja gram Karlem niestety, którego jak sami dobrze wiecie bardzo, bardzo nie lubię. O kurde, ale ty masz fajnego skina. Serio, jest kozacki ten skin.
Bij te dwie skrzynki, żeby nam to szybciej zleciało.
Bije.
Dobra.
Ojejku, ale mały <laughs> DMG ma Karl.
Ta Bibi teraz podjedzie. Dobra.
O, nice.
Można podjechać na spokojnie, tylko trzeba... Poczekaj, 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 poczekaj. Nie rób nic, nie rób. Dobra. Ja bym podjeżdżał tego.
Okej. Dynamike'a?
Ta. Dobra, elo. O, fajnie. Dobra, nie masz szans, nie, uciekaj, uciekaj. Dobra, jesteś otoczony, jesteś otoczony.
Muszę ulta nabiję sobie ładnie, dobra.
Nie używaj na razie ulta. Trzeba to użyć w potrzebnej sytuacji.
Mhm, na luzie. O kurde. Jadę tam. O.
Ja potrzebuję ulta tak samo na Mortisie. Będzie ult Pipery. Dobra.
Nice.
Wezmę soczek, przytankuję ci.
Dobra, weź soczek.
O Boże, nie teraz, tam u góry, bo tam jest Primo bijący się spam.
O, kolejny soczek mam.
Jest jeszcze... Zabiję Primo, który ma 10 powera. Mamy już troszkę tego.
Dobra, świetnie.
Lecę po Dynamike'a.
Jadę skuterkiem.
W wagoniku chyba.
Jedziemy! O kurde.
Raczej to jest wagonik, ci powiem. Dobra, Pam. Leci Pam na soczku.
Aj, aj, aj.
Ojej. Dobra, ulcik, który daje HP.
Dobra, świetnie.
Teraz trzeba troszkę zdodżować. O mi. Dobra. Nie, no spokojnie, ja to zdodżuję.
Dobra, to jest tylko Hirek, no, no, no. Już za sekundę jestem. Tam jest sok, tam jest sok. O kurde.
O nie! Dobra, to jest najgorsza musisz uciec ultem. Ultem do góry.
Uciekam po sok, uciekam po sok.
<laughs> Szybko!
Nie. Dobra, mam sok. O nie. Dobra, moi drodzy, udało nam się zdobyć właśnie kolejną, niestety nie wygraną, ale drugie miejsce. No i widzimy się właśnie w ostatnim losowaniu w dzisiejszym odcinku. Dobra, moi drodzy, losujemy kolejnego brawlera. Dzisiaj ostatni w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, czy wam się oczywiście podoba ten odcinek. I uwaga, uwaga, czyżbyś znowu dostał Pam? No ja w to nie... A nie, dobra, nie dostałeś Pam. Masz Piper.
O nie!
Aha, Piper gracz, no to niezbyt dobrze, aczkolwiek ult Piper jest mega, mega silny, bo możesz odskoczyć w każdej sytuacji, no nie? I to jest mega dobre. A ja gram sobie Nitą. Prawdopodobnie gram Nitą, o ile... Chyba Nitą gram. Tak, gram Nitą, a ty grasz Piper. Tak więc, moi drodzy, widzimy się już na ostatniej rundce. Dobra, moi drodzy, kolejna, ostatnia, bym powiedział, rundka. Tutaj widzę Heroosek na Piper. Zobaczymy, jak on sobie radzi tą Piper, bo aż sam jestem ciekawy w tym momencie, <laughs> co to będzie.
Dobra, ja w CS-ie wytrenowałem, jestem snajperem normalnie od urodzenia.
O, nice. O, tutaj jest jeszcze skrzynka, nie widziałem jej. I mamy. A ty w ogóle grasz jakimiś takimi postaciami?
Pomóż mi, podjeżdża mnie Rosa.
Dobra, idę tam.
Ja nie mogę. Dobra, uciekaj lepiej. Powtórz jeszcze pytanie, bo byłem tutaj.
Pytałem, czy grasz takimi postaciami dystansowymi czasami.
Dystansówkami staram się omijać szerokim łukiem, ale jeżeli jest mapa, która tego wymaga, no to tak, no to mogę grać właśnie z dystansówkami.
O nie. Dobra, dobra. Nie. Misiek! <laughs> Co tu się dzieje? O nie.
O ja.
Ale dobra, byliśmy trzecie miejsce zostaliśmy. Dobra, to i tak nie jest źle, i tak nie jest źle.
+1.
Tak, dobra, moi drodzy, tak więc dzięki jeszcze raz za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się oczywiście odcinek spodobał. Oczywiście wbijcie do Heroska, do niego znajdziecie link w opisie, tak więc wbijcie sobie do niego, bo tam na pewno jeszcze będzie odcinek ze mną, więc obejrzyjcie sobie, co ciekawego nagrywa. No i moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku. Czy masz coś jeszcze do dodania, bo oczywiście jeszcze...
No nic, no pozdrawiam oczywiście twoich subskrybentów, no i lajkujcie.
Dobra, dokładnie, moi drodzy, wbijajcie, lajkujcie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Dzięki jeszcze raz za oglądanie, no i cześć!